Oto moje autko. Od ciebie.
No właśnie, ty!
Podrypane przez Krzycha.
No właśnie.
No właśnie, przecież ona jest kurde od ciebie, jakby nie.
A to nie no, B M K, naprawdę. No. Myślę, że nie mogę trafić do kogoś, kto by z nią, kto by ją lepiej spożytkował. Bo faktycznie masz w tym zajawę i chcesz to robić, no stary, po prostu, wiesz, wygrałeś auto za darmo, nie?
Stary, to chodź zobacz w środku.
Nie no, ale naprawdę, wiesz, no, siedzi, po prostu ona teraz wygląda, nie?
Stary, ledy takie jak Krzychu tutaj.
No.
Masz w środku y, karbonowe, wszystko samo kleiłem.
I ekran.
Ekran jest normalnie, CarPlay, wszystko dotykowy. Sterowanie, stary, tutaj jest dołożone. E, patrz, z tyłu masz jeszcze...
<laughs> Kurwa.
Se zrobił, nie?
Są, wydech jest zmieniony. Wydech jest zmieniony, no jest końcówki.
Wydech? No właśnie, że jest ładniejsze są końcówki.
Tak, y, lampy już zmieniłem, tylko że trochę za bardzo, ja je będę rozjaśnię troszkę, za, za bardzo są ciemne, wydaje mi się.
Okej. Nie no, stary, a stąd fajnie wygląda, stąd fajnie wygląda.
Nie no, siedzi dobrze, nie? Se...
Dzięki, Tromba, za furkę, za to, że udało, że dałeś mi możliwość wygrania.
Brawo, brawo. Fajnie. Cieszę się, content został zrobiony, Przemo już na tym odcinku krzyczał, że content zrobi z tego. Zrobił.
I oby, jak zrobiłem? Jak powiedziałem,
Jak, jak powiedział,
Jak no tak
tak
tak zrobił.
zrobiłeś?
zrobiłem.
No!
No i nara.